A witamy hodowczynie, hodowców. Jestem tutaj u naszego mistrza Mariusza Dybizbańskiego. Przyjechałem tutaj, Mariusz postanowił odsprzedać hodowlę swoją. Tutaj hodowca utytułowany przez 10 lat, mistrz okręgu, mistrz oddziału tutaj jest na młode loty. Super wynik zrobił, też jest mistrzem. Zrobił ponad 951 koeficjent. Gołębie z każdego lotu były po 90-70 pierwszych. Tutaj zachodzimy do Mariusza, niech pokaże te gołąbki. O, Mariuszu, powiedz, jak tam twoje wyniki?
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich hodowczynie i hodowców. No, ze względu małego czasu i braku czasu, to już muszę zdjąć i zlikwidować tę hodowlę. Odpocząć po prostu. Jestem wypalonym, jak to można powiedzieć.
Przez 10 lat tutaj Mariusz cały czas wygrywa, tak?
10 lat. Tak. W tym roku na młode też wygrałem mistrza oddziału, zostałem mistrzem oddziału, także.
Także kolega tutaj jest skromny, no a powiedz jeszcze, przecież kolega ma tu jeszcze olimpijka,
Jest olimpijka, no ale to było, minęło.
no kolega ma też olimpijka, ma tutaj też z rodziny tej gołębi bardzo dużo.
90% na gołębniku lotowym jest wszystko z linii olimpijskiej.
Także jak tutaj widzicie, są gołębie najwyższej półki.
Nie jest wyselekcjonowana przez 10 lat, także
Pokażemy tutaj, Mariusz jest skromny, tak go nie, mało się wypowiada.
młodzi hodowcy jakby chcieli zakup od razu, to mogą w ciągu roku już coś zdobyć z tych gołębi.
Tym bardziej, że Mariusz też służy wiedzą, doradzi, podpowie. Tutaj mamy te gołąbki, jak tutaj widzicie, są malowane oczywiście te gołębie. Tych gołąbków, mówię, zostało tutaj dużo u Mariusza.
To są akurat już rozłączone gołębie, także tu są same samczyki.
Tam są porozłączane, tak?
Tak, tu są porozłączane, tu są same samczyki.
Tam przejdziemy dalej, tak?
Tu przejdziemy do... Tu są gołębie rozpłodowe, czyli to zostanie, nie?
To gołębie ma tutaj rozpód. Idziemy dalej. Tutaj to przymkniemy.
Tu są same samiczki.
Tutaj jak widzicie, hodowcy gołąbki są porozłączane już samczyki, samiczki. U kolegi tutaj Mariusza. Także ktoś chce kupić wspaniały materiał, podaj Mariusz numer telefonu do siebie.
501 39 78 25.
Jeśli ktoś chce mieć wspaniały materiał, to od razu mówię, proszę dzwonić na ten telefon. Mariusz jest taki, że dopowie, doradzi, podpowie, powie jak poprowadzić gołąbki. Wywoziliśmy tutaj razem, no to mówię, bił na głowę nas tutaj wszystkich gołąbków. Zobaczcie sobie wyniki jego tutaj w oddziale. Przez 10 lat tutaj na stare gołębie cały czas pierwszy.
O, złapo, pokaż jakieś tam gołąbka. Mamy tu na przykład gołąbka.
No jak widać w pełnym pierzeniu. Widać gołębie zaciemniane, bo z dwóch stron się pierzą. Zdrowe przede wszystkim.
Gołębie zdrowe, jak tutaj Mariusz mówi, bo to jest podstawa. Dzisiaj bez zdrowych gołębi to po prostu czegoś takiego nie ma. Także mówię, ktoś jest chętny, to proszę o telefon zadzwonić, póki jeszcze gołąbki są.
Jak nie, to do Roberta też można zadzwonić.
Można zadzwonić coś do mnie i będziemy rozmawiali. Pozdrawiamy wszystkich hodowców. Dobry lot. Robert Henkel, Mariusz Dybizbański. Dobry lot.